Mamy tu Ducato 2.3. Uszkodzony był czujnik różnicy ciśnień. Został wymieniony na nowy. Film na zgaszonym, rurki oczywiście są sprawdzone. Wszystko. Na zgaszonym tyle pokazuje. To jest Multi-EcuScan. Program taki w miarę dobry do badania Fiata. I zaraz odpalimy i pokażę Wam. Z 15 milibar różnicy. Dosyć długo było jeżdżone, także filtr jest przypchany. Więc spróbujemy go wypalić. Jak to w Fiacie w ogóle wygląda? Zaraz zobaczymy. Musi mieć powyżej 70 stopni. Stoi na jałowym. Pedały hamulca, sprzęgła nie dotykamy. No i co? No i spróbujemy. Wykonaj. Ma mniejszą temperaturę chyba teraz. Przeczytaliśmy. Jedziemy. O, 58 stopni ma za mało. Wcześniej kliknąłem wymianę, bo tu jest też wymiana czujnika różnicy ciśnień. Także teraz go podgrzejemy chwilę. Akurat jestem na stanowisku zewnętrznym na kanale, to może od spodu Wam pokażę, jak wygląda wydech w ogóle w tym czasie. On tu akurat nic mi się nie zapali, mogę tu robić. Temperatura 65,5 stopnia, także grzejemy do 70. Wcześniej olej sprawdzony. Wszystko sprawdzone. Mamy 70. Przechodzimy z powrotem na regulację. Generacja, wykonaj. Widać. Zaczyna procedura. Tu jest niezatkany, ale i tak by zaraz wyrzucił, jakbyśmy się przejechali, że jest zatkany, bo by sobie wszystko dokładnie wymierzył. Także czekamy. Musi się nagrzać filtr cząstek i dopiero później tu ruszy procedura. Podnosi sobie obroty, na razie nic nie dymi, grzeje się. Jak widać, na razie nic nie dymi, rozgrzewa się.
Temperatura jeszcze niska. Czekamy. 430 stopni. Jeszcze mało. Na razie nic nie dymi. Rozgrzewa się. Znalazłem kawałek plastiku, podłożymy go, zobaczymy, czy go stopi przy wypalaniu. To jest jakaś obudowa lampy, także powinna być w miarę wytrzymała. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. Zaraz zobaczymy, ile stopni. Temperaturka nadal rośnie. 510 stopni na filtrze. Już nie chce współpracować. Ostrość. Ale jeszcze nie załączył procedury, także czekamy.
Pod spodem tak to wygląda. Tego to lepiej nie dotykać. To jest normalnie wrzątek. Ale nie dymi. Powiem szczerze, tu rura jest wydechowa akurat. Nie czuję, żeby jakiś syf był.
Rozgrzało się. 600 stopni. Włączył procedurę wypalania.
Na razie nic nie dymi. To już jest jak folika. Temperatura wysoko.
Tu musimy cały czas kontrolować, nie możemy pozostawiać samego silnika bez opieki. W razie coś by się działo, hamulec wystarczy stop wcisnąć i przerwie procedurę. No i czekamy. Tu dojdzie do stówki. Chwilę niech pochodzi, wtedy gasimy. I patrzymy parametry, porównujemy. Wiadomo wtedy, czy jest ok. Wcześniej na uszkodzonym czujniku różnicy ciśnień tu pokazywało 32 tysiące milibar na minusie. Że w ogóle jakaś wartość abstrakcyjna.
Tu już widać, towar się rozpuścił. Miękkie się zrobiło. To też jest niebezpieczne, bo beton po nagrzaniu może odprysnąć. On się rozszerza w tym miejscu i może strzelić, nie? Też się nie powinno na betonie.
Mamy 54%, 95% na piecu, także wszystko w normie, wentylatory chodzą. Jeszcze chwila i zakończymy procedurę. Dobra, zrzuca. I teraz ważne, nie możemy go zgasić, niech on chodzi sobie przez jakiś czas, z 10 minut. No, poczekamy, niech się ustabilizuje. Łączymy się jeszcze raz. Połącz. Połączony. Brak kodów, parametry. Teraz sobie weźmiemy zatkanie. Dać 7 bar. Czyli o ponad połowę spadło. To jest najlepsze zatkanie 75%, ale tym tu się w ogóle nie sugerujmy. No to jakaś paranoja. Dobra, trzeba jechać na próbę i tyle.
To jest ten silnik po 500, co był przejechany. Miał 500. Zrobiliśmy remont. Ponad miesiąc czasu stał w kącie na hali, czekał na wsadzenie, bo trzeba było budę zrobić, przygotować do niego. Widać nawet tam wszystko odnowione, podłużnice, nie podłużnice. No i teraz będziemy go odpalali. Zobaczymy, jak to zagdacze w ogóle. No jak tam? Dobra, próbuj. Zobacz w ogóle, czy to kręci. Dawaj, jedziesz. Stój! Jak wściekły. Ciśnienie masz?
Silnik jest po pełnym remoncie, także trzeba z nim delikatnie. Próbuj! Dawaj. Dawaj jeszcze raz.
Zgasło ciśnienie?
Zobacz, ładnie pracuje. Twardy, fajny taki. Może ciutkę kątem dygniemy, ale myślę, że nie ma sensu ruszać, bo ładnie wstaje. Nie wiem, czy dymi coś w ogóle. Nic nie dymi, zresztą wydechu nie ma założonego, to już by tu był. Zgaś. Zobacz, jak pali. Dobra. Będzie chyba klient zadowolony z tego. A tak z pół obrotu? Dawaj z pół obrotu. To ja to był cały obrót. One bardzo dobrze palą. Te silniki są naprawdę dobre w odpalaniu.